Kończyć.
Narodowe polskie.
Narodowe, jak chce pan Aleksander Jabłonowski.
Narodowe polskie. Tak, tak, narodowe.
Drodzy Państwo, to była bardzo ważna sprawa. Bardzo dziękuję.
Ja dziękuję.
Można by powiedzieć bez komentarza.
Dlatego senatora psychologa, on by i dzięki Bogu powiedział 140 tysięcy Amerykanów w Polsce, on by się dopiero ucieszył. Coś się zmieniło od tamtego czasu, prawda? Coś się zmieniło. Mamy większą świadomość.
I co gorsze, duże doświadczenie.
O właśnie. I o mały włos.
I to doświadczenie pokazuje, że kiedy spotykamy na swojej drodze ludzi, którzy ostrzegają nas przed zagrożeniami w przyszłości, to ja wiem, że bardzo często i bardzo chętnie o takich ludziach przez kilka dni, przez kilka tygodni, kilka miesięcy, a nawet kilka lat, kiedy do tego, w czym w ostrzeżeniu mówił, dojdzie, chętnie mówi się, że to są oszołomy, wariaci, piewcy teorii spiskowych i tak dalej, i tak dalej. Bądźmy ostrożniejsi, szukajmy dalej i głębiej. Szukajmy w historii, bo historia może nas bardzo dużo nauczyć. A kto tej historii nie zna, będzie skazany na jej ponowne przeżywanie. Jeśli chcecie mieć w Polsce kolejną historię nieporozumień na bazie etnicznej, to bardzo przed tym ostrzegamy. To jest najgorsze, co może nam się przytrafić.
Pojawiła się w przestrzeni naszej informatycznej, mainstreamowej nawet, kobieta, nie Polka, która dostała od Dudy obywatelstwo polskie. Ona się nazywa Spanczenko, tak?
Panczenko. No, jakoś.
Jak? Spanczenko? Sproszczenko.
Upanczenko.
Upanczenko, tak. Upanczenko. Brzydka jak stary kalosz. Wstrętne, ohydne babsko, które grozi nam Polakom, że Polska zapłonie. I żaden prokurator. Bodnar!
Nie, do tego to ich nie ma.
Dlaczego jej nie skoczyłeś do gardła?
Nie, nie, nie.
Dlaczego? Bo co? Bo sam nie jesteś Polakiem, Bodnar, nie? Dlatego pozwalasz, żeby ta neobanderówka groziła. Poszło to w mediach mainstreamowych, że Polska zapłonie.
I jeszcze mamy jednego Ukra, neobanderowca mamy jeszcze, który jest wiceministrem edukacji narodowej. Ten ci też będzie też wywijał jak w haremie Turek.
O, ich jest więcej, Wojciech.
Na szczęście to się kończy. Te lata hańby się kończą. Ukraińcy, ci świadomi Ukraińcy nie chcą mieć z Banderą nic wspólnego. Wielokrotnie na naszych wiecach politycznych spotykali się z nami i wprost nam o tym mówili. Nawet mamy takie nagrania, tylko diabli teraz wiedzą gdzie, bo wszystko zostało zajebane przez prokuratora, który tutaj się włamał i pod pretekstem jakichś zarzutów zgarniał wszystko, nawet śmieci. Nawet śmieci zgarniał.
Nawet tego konia w lewadzie, który tu stał. Zwykła figurka z mosiądzu.
Mój konik. Pamiętasz taką piosenkę?
Tak. Hej, koniku mój, dłużej tu nie stój.
Prezent. Tak, dłużej tu nie stój. Więc to się już wyświadomiło się. Na szczęście nie zostaliśmy popędzeni na rzeź, na front. Na szczęście te nasze wydarzenia polityczne, to nie nasza wojna, te worki imitujące trupy, worki prawdziwe, na zwłoki, były puste, wypełnione piachem, trocinami, a nie ludzkim ścierwem. Na szczęście nie, ale niewiele brakowało. Niewiele brakowało. Jak również o mały włos, o mały włos mielibyśmy, no wprawdzie pięknego jak łza, rumianego jak pączuszek, inteligentnego, słuchajcie, jak orangutan, znającego wszystkie języki świata, człowieka, który jak Wernyhora widzi płonącą planetę, Trzaskowskiego, i wtedy to by były jaja. Wtedy to w przestrzeni publicznej banderowskie flagi wisiałyby tak jak te żółto-niebieskie, które też uwłaczają mi, uwłaczają mi, uwłaczają mi.
Mi.
Mi, mi i nam wszystkim i wszystkim tym, którzy je zdejmowaliśmy z budynków państwowych. Widziałem, że masz Panczenko.
Tak, ale to jest materiał, w którym ona się tłumaczy, ale zobaczcie jak.
Tłumaczy się? Pogrąża się, pogrąża się. Dawaj.
Może dojść do tego, że będą podpalane domy, samochody i to zostało odebrane jako groźba, której, jak rozumiem, wcale nie miało to tak zabrzmieć, bardziej miała to być przestroga i diagnoza.
To była obawa, że do tego może dojść i mówiłam o tym nie przypadkowo, a przytoczyłam takie przykłady właśnie dlatego, że my przez to przechodziliśmy. W 2015-2016 roku, kiedy po raz pierwszy w Polsce była bardzo nasilona Kampania antyukraińska, kampania dezinformacyjna, która też była podsycana przez stronę rosyjską, no bo często, żeby między Ukraińcami i Polakami dochodziło do wojny, to wiadomo, że potrzeba ingerencji trzeciej strony. To wtedy właśnie biuro, które w centrum Warszawy współprowadziła nasza fundacja, które wówczas nazywało się Ukraiński Świat i było takim centrum pomocy dla Ukraińców, spłonęło, zostało podpalone, między innymi w wyniku nagonki antyukraińskiej, która działa się wtedy. Wtedy Ukraińcy
Samiście podpalili się, nie pierdol.
Wszyscy słyszeliśmy. Wszyscy słyszeliśmy, jak mówiłaś.
No, kurwa, tak.
Tak, że...
Sami spaliliście, tak samo jak ten dyrektor żydowski dewastował budynek jakiejś tam biblioteki w Krakowie żydowskiej. To są wasze metody. Nie rżnijcie tutaj dziewic, bo dziewicami to już dawno nie jesteście. Jaka się dziennikarka zadaje pytanie. Pokażę wam, jak dziennikarka prostytutka zadaje pytanie i od razu podsuwa Panczence, jak Panczenko ma odpowiedzieć.
Ale ja chciałem tylko na rzecz zwrócić uwagę w tej wypowiedzi, Wojciechu, w materiale wideo.
No. Kurwa. No.
Zobacz, co tam jest napisane.
Gdzie?
Natalka Panczenko.
Sralka, kurwa, nie Natalka. Natalka, kurwa.
To takie
Banderalka!
zmiękczanie, takie, wiesz, udawanie, że to
Natalka. No ale niestety wyglądasz jak wyglądasz i choćby nie wiem co zrobiłaś, już nas nie przekonasz do siebie. Ruchać cię nie będziemy chcieli, bo jesteś brzydka.
słowo się rzekło. Vox populi, vox dei.
Tak. Byłem nieprzyjemny bardzo i troszeczkę wulgarny.
No zdarza się. To zdarza się nawet najlepszym.
No właśnie, tak.
Co zrobisz? Takie życie.
Ktoś napisał dron jej w ryj. <laughs> Nie znałem tego określenia.
Ja też nie.
Kochani, iść przytomnie, nie dać się zwieść pozornym ustępstwom. Był Żełeński u Nawrockiego, Nawrocki go postawił do pionu i co? I gówno. I tam u siebie, dobrze powiedział jeden Ukrainiec. Puścił najpierw, jak we Lwowie banderowcy się własnym gównem smarowali wzajemnie i onanizowali się wzajemnie. No to co banderowiec, to pederasta, nie? Inaczej przecież być nie może.
Warto przypomnieć, że ta...
Poczekaj, muszę skończyć myśl.
No, okej.
I ten Ukrainiec, który zaliczył front i w Polsce, do Polski przyjechał, mówi tak, mówi, co za kłamcy, co za oszuści, jaki bohater, kto go kurwa widział? Tam tysiące chłopaków i dziewcząt młodych ginie na froncie za Żełeńskiego, za ten burdel ukraiński, a oni tu młode byki we Lwowie chodzą, drą ryje z flagami, krzyczą, zamiast tam iść się bić. Kto to jest? I ten wzburzenie tego Ukraińca było dla mnie po prostu, powiem wam, ożywcze. Zamarłem z zachwytu. Tak, bo wiecie, kto sobie z nimi da radę? Z banderowcami. Nie my. Nie my Polacy. Nie, bo oni się tutaj rozlezą jak komórki nowotworowe i przycupną.
Z nimi sobie mogą dać radę tylko sami Ukraińcy. Będą ich krótko za ryj i debanderyzacja, debanderyzacja. Inaczej nie widzę przyszłości między Polską a banderowskim krajem. Nie ma takiej możliwości. Ich pogarda, ich agresja wobec nas, ich kompleks antypolski. I potem wystąpi taka Panczenko i co ona pierdoli? Co ona pierdoli?
To nie jest jej pierwszy wyskok i jakoś dziwnie prokuratura w ogóle się tymi wypowiedziami nie interesuje. Nie interesuje się pochwalaniem działania przestępczego. Mianowicie jest to była pracownica Fundacji Otwarty Dialog, między innymi w której był Kramek i jak ta druga miała...
Lachociok.
Ona była również członkiem Euromajdan Warszawa, więc
Kozodujska. Tak, tak. Przygotowywali nam.
tak jest. I na przykład w 2016 roku z radością opowiadała o tym, że w Kijowie została spalona siedziba stacji Inter.
<laughs>
A doszło do podpalenia siedziby tej stacji telewizyjnej Inter, bo uznawana stacja była przez szowinistyczne środowiska ukraińskie za prorosyjską. No i tutaj wszystko można usprawiedliwiać, tak? Spalić, nie ma problemu. I pochwalać, i pochwalać. Natomiast wcześniej ona powiedziała jasno, tutaj chcę to zacytować, żeby nie było, że coś przekręcam. W wywiadzie dla kanału 5 powiedziała, że prowadzenie retoryki antyukraińskiej w Polsce może skończyć się walkami ulicznymi na tle narodowościowym.
Noż kurde mole.
To jest przede wszystkim ogromne niebezpieczeństwo dla Polaków i rozumiem, że oni rozumieją, bo dziś, kiedy co dziesiąty mieszkaniec Polski jest Ukraińcem, to wzrastanie wrogości jest już bardzo niebezpieczne, zwłaszcza dla Polski, ponieważ na terytorium Polski zaczną się walki, bo na terytorium Polski rozpoczną się podpalenia sklepów, domów i tak dalej.
Prokurator Młynarczyk słyszał? Panie Macieju Młynarczyk! Słyszał, co mówiła ta banderowska dziwka? Czy nie słyszał?
Podobno zajmujecie się prewencyjnym działaniem ruchów narodowościowych, czyli i też szowinistycznych.
Ja.
No to macie piękny przykład, pole do popisu. To jest działanie szowinistyczne, narodowe, działające przeciwko interesowi narodu polskiego. Czyli, jak mówi definicja artykułu, który mówi o mowie nienawiści, w cudzysłowie, bo sam artykuł nie mówi o mowie, tylko o... Jak tam jest, Wojtek? Pamiętasz ten zwrot?
Jest tam pies sukę jebał.
Wracam do tego mojego znajomego Ukraińca, który od 15 lat żyje w Polsce i to od niego się dowiedziałem wtedy, w 2000.
Ja to tylko powiem. Aha. Czekaj, bo znieważanie grupy ludności lub osoby z powodu jej przynależności narodowej, etnicznej, rasowej, wyznaniowej lub bezwyznaniowości, a także naruszanie nietykalności.
Chcieliby, chcieliby.
Tak, no to właśnie to.
My ją znieważamy, dlatego że ona znieważa naród polski, grozi nam terroryzmem. Terroryzmem i wypowiada się w imieniu innych Ukraińców, którzy może mają ją w dupie, bo znam osobiście jednego, który ma ją w dupie i nazywa ją banderowską suką. Powiedział mi w 2016 roku, że on się nie boi nas, narodowców, nacjonalistów polskich. On się boi funkcjonariuszy banderowskich, którzy, Panczenko powiedziała, ulice, sklepy, tak? Co dziesiąty to jest Ukrainiec w Polsce już. Straszysz, tak? Dlatego iść przytomnie, kamraci. Nie dajmy się zwieść chwilowemu przycupnięciu. Nie dajmy się zwieść. Mamy trochę inny temperament niż oni. Mamy trochę inny temperament.
Tutaj wkurwiona onuca pisze, oni będą nas ścigać, bo jesteśmy Polakami.
Oni pokazali... No, no.
Nie wkurwiona onuca. Oni prowokują i próbują w ten sposób, chcą nam zamykać usta od wielu lat.
Ja.
Taką osobą był na przykład Igor Krawiec, który funkcjonował jako Igor Isajew. Mało osób zwracało uwagę, co to ma znaczyć to Isajew. Otóż był to zbitka słowna od słów angielskich is a Jew, jest Żydem. Nawet na sprawy karne przed sąd przychodził w mycce na głowie. Na przykład miał taką sprawę z Jackiem Międlarem, który z nim zresztą wygrał.
Nie.
Zresztą w tej sprawie reprezentowała go między innymi mecenas Spisak. To jest ta sama, która popełniła poważny delikt, wysyłając zgłoszenie, powiadomienie o, wskazując, przepraszam, jednego z odbiorców, adresatów, odbiorców tego pozwu pod adresem, który nigdy nigdzie nie istniał. W ogóle wymyśliła sobie adres, ale dla niej się liczyła fikcja doręczenia. Zrobiła to celowo.
Pani Kulińska też rozjechała tego Izajewa w sądzie warszawskim, tak?
To tak jest.
Wygrała. Więc, kochani, przytomność nasza musi polegać na tym, że nie możemy zapomnieć i musimy stale odświeżać, bo przychodzą nowi Polacy, którzy coś wiedzą, czegoś nie wiedzą i muszą mieć uzupełnione. Uzupełnione muszą mieć właściwie elementy z dziejów, elementy historyczne, fakty.